Nazywam się Stanisław Biczysko. Czytam dla Państwa książkę pana Roberta Kolkera pod tytułem W ciemnej dolinie. Sześciu braci zachorowało w okresie, kiedy o schizofrenii wiedziano niewiele. Formułowano więc na jej temat rozmaite sprzeczne hipotezy i czyniono spekulacje. Przyszło im przeżyć epokę zamykania chorych w zakładach i epokę terapii elektrowstrząsowej, wielką debatę między zwolennikami psychoterapii a rzecznikami leczenia farmakologicznego, poszukiwania genetycznych markerów poukrywanych w genomie niczym igły w olbrzymim stogu siana, a także rozmaite spory o przyczyny i źródła schizofrenii. Ta książka ma podtytuł Rodzinna tragedia i tajemnica schizofrenii. I ten podtytuł właściwie mówi wszystko o problemie, którym ta książka się zajmuje. Nie będę Państwu opowiadał, do jakich wniosków prowadzi nas, prowadzą nas rozważania pana Kolkera. Niech to będzie tajemnicą autora. W każdym razie książka ta zajmuje się głównie problemem, czy schizofrenia jest chorobą nabytą, czy dziedziczną. Na ten temat spory się toczyły przez ponad sto lat, a jakie są najnowsze, ostateczne, przepraszam, nieostateczne, ostatnie e, wnioski. Tego dowiecie się Państwo z tej książki, przełożonej przez pana Jana Dzierzgowskiego. Nie przypadkiem mówię tutaj o autorze przekładu, dlatego że to jest znakomicie zrobiony przekład. Przekład zrobiony świetną polszczyzną, który pomaga nam przejść przez czasem złożone problemy, o których pisze pan Kolker. Serdecznie zachęcam Państwa do wysłuchania książki W ciemnej dolinie, wydanej przez wydawnictwo Czarne.